Sławomir Włódarczak, jestem pracownikiem SRW, spółka z o.o. Jestem zatrudniony w dziale ekspertów. Moją specjalizację stanowi prawo pracy. W ramach tejże specjalizacji łącznie z moimi kolegami, koleżankami zajęliśmy się optymalizacją płac w związku z prowadzonym pakietem mobilności w lutym 2022 roku. Efektem tych prac było wprowadzenie koncepcji związanej z wypłatą ekwiwalentów z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy, które od dawien dawna, czyli od momentu wprowadzenia Kodeksu Pracy, funkcjonowały w przepisach Kodeksu Pracy. To znaczy myślę o 1 stycznia 1975 roku, kiedy to wprowadzono w życie Kodeks Pracy. Stwierdziliśmy, że cztery świadczenia mogą stanowić doskonałe elementy wynagrodzenia świadczące o optymalizacji płac z jednego podstawowego względu, a mianowicie nie stanowią kosztu uzyskania przychodu oraz nie są objęte składkami na ubezpieczenia społeczne. Są to cztery ekwiwalenty. Ekwiwalent za pranie i konserwację odzieży roboczej, ekwiwalent za używanie odzieży własnej do celów związanych z pracą, ekwiwalent za używanie przez pracownika narzędzi własnych do celów związanych z pracą i ekwiwalent czwarty, który określamy mianem ekwiwalentu higienicznego.